Muszę, stary, bo ja kurwa jestem zajechany już tym wszystkim.
Dzięki Fame MMA. Zawsze w serduchu.
To coś, co musimy odbudować. Jaki aktualnie mamy wizerunek? No na pewno nasi widzowie, którzy oglądają mnie i mnie znają i wiedzą, jaki byłem, jakby patrząc na wiadomo z tym wszystkim już i chcą, żebym wrócił, aczkolwiek jest bardzo duży odłam ludzi, którzy nie znali mnie też i mają mnie za zjeba.
Muszę, stary, bo ja kurwa jestem zajechany już tym wszystkim. Muszę, stary, muszę, stary, bo ja kurwa jestem zajechany, kurwa jestem już tym wszystkim, już tym wszystkim.
To była aria o upadku Influencera. Jest Interstellar i Influencer, czyli gdy gaśnie i upada influencerska gwiazda, w naturze dochodzi do implozji influencelara. Influencelar imploduje i zamienia się w zwykłego, może nie peta, ale po prostu w zwykłego człowieka, który siedzi na końcu w klasie i nikt nie chce z nim gadać, bo jest śliski jak żmija, jest takim klasowym Judaszem, jest osobą o wielu twarzach. Dokładnie tak. Wiecie chyba, o czym będziemy teraz rozmawiać, tak? No. Proszę Państwa, no nie będziemy rozwodzić się zbyt długo nad tą aferą, bo większość z Was, szukając informacji o tej aferze, o tym zdarzeniu, pójdzie do ludzi większych na YouTube. Ale żeby to pokrótce powiedzieć. Sylwester Wardęga, który przez jakiś czas był w niełasce, zaszył się w czeluściach Japonii, powrócił, robiąc ruch wyprzedzający. Niczym Keitro czy jakiś inny oficer, generał Wehrmachtu. Wardęga pokrótce ujawnił film na siebie, który miał wypuścić Mlekołak, Nitro, Buxton, obłudnik, śliski niczym karp w wannie, Buxton, Marcin, kurwa, Dubiel, który nie wiadomo dlaczego on w tym internecie jest, bo jest nijaki jak prześcieradło. Jak prześcieradło powieszone na czepaku, żeby zapachy snu wywiały się na zewnątrz. To jest Marcin Dubiel, tylko że te zapachy snu, otwartej mordy podczas snu i chuchania i lekkich bączków nie chcą wywiać się. Dodatkowo był tam jeszcze jakiś inny ziomek, jakiś łysy typ. Sąsiad! Sąsiad! Sąsiad, znaczy nie wiem, czy on brał w tym udział. I ktoś się wysprzęglił w tym kręgu Nitrozyniaka, bo to był film, który miał pokazać, nie wiem, nazwa Pandora Gate strasznie mnie cringe'uje, ale okej. Pokazać inną stronę Pandorki. Troszkę wybielić Dubiela, wydubielić Dubiela, żeby mógł w końcu walczyć, bo pieniądze pewnie się kurczą. Ale wysprzęglił się chyba jakiś montażysta i przesłał ten film dla Wardęgi. Film jak to film. Na polskim YouTubie, gdy ktoś zapowiada, że będzie afera, będzie głośno, to wstrząśnie nami wszystkimi. Okazał się chujowy. Możecie go zobaczyć na Twitterze Mlekołaka, Nitrozyniaka. Tam jest cały ten film. Możecie go sami obejrzeć. W tej całej sytuacji najciekawszym momentem dla mnie było ujawnienie przez Sylwestra Judasza Wardęgę zdjęcia z tajnego spotkania pod papugami. Brzmi to niesamowicie. Wygląd tego zdjęcia może przypomnieć niektórym widzom, którzy oglądali na przykład TVP Info, gdzie ujawniono zdjęcie, w którym spotkał się agent FSB z jakimiś tam politykami chyba PO czy coś w tym stylu w kadynach w restauracji. Bo tu już wchodzimy na poziom youtuberskiego dziennikarstwa śledczego, bo Sylwester Wardęga wszedł w posiadanie właśnie zdjęcia z tak zwanego tajnego spotkania w restauracji pod papugami we Wrocławiu, gdzie właśnie spotkał się Marcin D., Michał B., Nitro, nie wiem jak ma na imię i nazwisko. Nieistotne. I jakiś łysy typ, sąsiad Nitro, bo normalnie każdy z was bierze swojego sąsiada na tajne spotkanie. I jakość tego zdjęcia jest fascynująca, no bo to nie jest zwyczajne zdjęcie jakiegoś widza, który pierdolnął sobie zdjęcie, jakiegoś fana, tylko zdjęcie z kamery przemysłowej. Sprawia to wrażenie, że Sylwester Wardęga jest a la KGB w świecie influenceriady. Agentem CIA, FSB, MI6, ochrany czy czegoś tam. Watachy jest agentem Watahy. Wataha nie gryzie, Wataha połyka. I słuchajcie, to może budować przeświadczenie we wrogach Wardęgi, że jego oczy są wszędzie, jak oko Saurona. Mogą nawet powstawać foliarskie teorie, że Wardęga jest wtyką służb specjalnych w świecie influenceriady. Ale prawda prawdopodobnie jest o wiele łatwiejsza. Sylwester Wardęga ma doświadczenie w manipulowaniu ludźmi. Prawdopodobnie ze studiów. Wystarczy przeczytać kilka książek, żeby mieć podstawy.
Manipulowania w rozmowie, uważnego słuchania, bycia cierpliwym, łapania za słówka, odwracania kota ogonem. Nie oszukujmy się, że 95% influenceriady jest głupia, wręcz tępa. Wydaje mi się, że są mądrzy, ale jak trafią na takiego wardęgę, są rozgrywani jak dzieci. I na pewno zostanie wyciągnięta lekcja wśród młodych widzów, którzy w końcu mogą zobaczyć, że to nie jest fajny świat bycia potężnym influencerem. Że wow, ale oni tworzą razem zgraną paczkę. Wow, ale oni ze sobą się dogadują i robią content. Młodzież może zobaczyć, że jest to świat pełen fałszywych ludzi i spiskowców. Osób, które wbiją ci nie jeden nóż w plecy. Całe łóżko fakira wpierdolą ci w krzyż, jeżeli to im da zasięgi. A dla osób starszych, którzy to oglądają, najczęściej pojawiające się komentarze to było oczywiste, wiedziałem o tym. Albo to, że dziwi ich to, że osoby, które są milionerami, mają siły, ochotę na takie spiskowanie na zasadzie: ej, spotkajmy się pod restauracją i będziemy omawiać film na niego. Rozumiecie to? Masz 28 lat, 26 i spotykasz się z dwoma kumplami, żeby nagrać film na innego twojego kumpla. Wyobrażasz to sobie, że twój ziomek ci to proponuje? Prawdopodobnie skończyłoby się tym otrzeźwiaczem i byście poszli na wódkę. Czy ta afera jest wielka? Nie, jak każda afera w internecie, nikt nigdy w tym necie nie ponosi konsekwencji. A Boxdel to jest człowiek istny męczennik. Zawsze dostaje najbardziej po dupie. Oczywiście on jak najbardziej na to zasługuje. Prawdopodobnie w tym momencie Boxdel jest już ustawiony przy tablicy z flamastrem i będzie rozpisywał potężny plan wychodzenia z afery już nie po Pandorce, a po Wataszce. Gdyż Boxdel uważa, że jest człowiekiem sprytnym, ale jest po prostu grubasem. A grubi ludzie, ciężko być sprytnym, będąc grubym. Gdy fałdy tłuszczu, nawet, znaczy Boxdel teraz jest chudy, ale on wewnętrznie cały czas jest grubasem. Myśli ociężale, zachowuje się ociężale, nie wynosi żadnych wniosków ze swoich błędów. Jest patologicznym kłamcą i pseudomanipulantem. Ale dzięki niemu dostaliśmy cudowny płacz, który będziemy mogli umieścić niedługo w utworzonej przeze mnie tier liście płaczy, płaczów, lamentów. Jaki płacz w polskim internecie był najważniejszy, a jaki najmniej istotny? Czy będą konsekwencje z tego wydarzenia? Bardzo bym się zdziwił. Boxdel będzie znowu robił z siebie męczennika. Fame.
No zawsze w serduchu.
Zawsze w serduchu.
To już nas czeka. Bo sam Boxdel powiedział, że jeżeli wróci stary Boxdel, to odwróćcie się od niego. Wyobrażasz sobie właśnie żyć w świecie. Ty żyjesz w świecie, gdzie idziesz do pracy i wszyscy dookoła nagrywają siebie. Nawzajem. Screenują rozmowy z tobą. Trzymają to na czarne godziny. I jak na przykład kogoś przypadkowo oblejesz kawą w pracy, albo nie daj Boże, jesteś przełożonym, albo jesteś team liderem tak zwanym, jak to się po angielsku ładnie mówi, i zwrócisz komuś uwagę, że jest trochę chujowy i następnego dnia oglądasz film na swój temat na grupie facebookowej. Na przykład menadżer Tomek, cała prawda i wszystkie screeny. Twój podwładny założył fejkowe konto na Tinderze, gdzie wysyłał ci jakieś nudesy, a ty podjarany pisałeś też, o, możemy się zapoznać na jakiś kogel-mogel i potem cię urządlę, czy coś w tym stylu. Wyobrażasz sobie taki świat, taką paranoję? Przecież to jest jakiś poziom, nie wiem, czemu siedzę, jakbym miał krzywy kręgosłup, mam. To jest jakiś Huxley, Orwell. Jakby Orwell żył, napisałby o influenceriadzie naprawdę bardzo utopijną powieść. Mogę się założyć. I wyobraź sobie, że jedziesz na Fame MMA. Ja nie byłem nigdy oczywiście za kulisami Fame MMA, ale jak oglądasz na przykład kulisy Fame MMA, to każdy ten pet, ten zawodnik ma ze sobą własnego kamerzystę. I nie operatora kamery, bo operatorem kamery to może być co najwyżej Janczar od WWnia, a nie te pety małolaty, co latają. Nie dość, że trzymają źle kamerę, bo trzymają za obiektyw, co jest kurwa przestępstwem. Trzymają obiektyw i zoomują jak popierdoleni. Machają tym kadrem z mordy na mordę. I jedyny equipment, jaki jest w tej kamerze, jest mikrofon. I to wszystko. Nawet nie nagrywają w RAW, tylko już w gotowym kodeku. Ale okej, to nie jest istotne. Wyobrażasz sobie taki świat? Dla mnie to brzmi jak horror. Ale nie ukrywam, że zawsze odczuwam satysfakcję, gdy pseudoelity internetowe upadają. Bo w wielu przypadkach ci ludzie nie mają żadnego talentu. I są tylko obłudnikami z dużą dawką szczęścia. To był mój komentarz tygodnia na temat afery koperkowej czy afery papugowej. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Nara.